Że zostałam tutaj zaproszona, że mogę być tutaj razem z Państwem. Jest mi niezmiernie miło, że mogę się dzisiaj z Państwem podzielić tym, co, tym, co robię. Uczę biologii i od dwóch lat prowadzę stronę Biologia z blondynką. Jeżeli ktoś tej strony nie zna, to zapraszam bardzo serdecznie na Facebooka, strona Biologia z blondynką. Prowadzę również swojego bloga o tej samej nazwie, gdzie dzielę się pomysłami na zajęcia przyrodnicze, ale również przedstawiam tam takie działania ogólnoedukacyjne skierowane i dla uczniów, i dla nauczycieli. Jaki dzisiaj mamy temat? No oczywiście temat jest związany z edukacją na odległość, jest biologia, więc temat też taki trochę biologiczny, bo ryba czy wędka, więc mam nadzieję, że choć krótko, bo mamy tutaj opóźnienie, będę mogła Państwu powiedzieć o tym, w jaki sposób ja pracuję po części, bo oczywiście w dużej mierze pracuję również, tak jak tutaj przed chwileczką słyszeliśmy, za pomocą różnych platform, aplikacji, gdzie cały czas kontaktuję się z moimi uczniami, prowadzę lekcje, przesyłam im potrzebne wszystkie materiały, ale w tej edukacji zdalnej zaproponowałam również moim uczniom coś innego, coś nowego i o tym też Państwu za chwileczkę powiem. To, co Państwo wiedzą, no, na całym świecie pojawił się koronawirus, prawie wszędzie on już jest i on również ujawnił nam taki duży problem, który pojawił się u uczniów w etapie właśnie tej, tutaj podczas tej naszej edukacji zdalnej. I tu wcale nie chodzi o to, że uczniowie nie mają komputerów, że uczniowie nie mają internetu, chociaż oczywiście to też się zdarza. Sama pracuję w szkole ponadpodstawowej, jest to szkoła wiejska i tutaj słuchajcie, no niestety nie zawsze tak jest, że uczniowie mają swój komputer, że uczniowie zawsze mają dostęp do internetu, ponieważ mieszkają w małych wioskach i z tym internetem, słuchajcie, naprawdę bywa bardzo różnie. I w momencie, kiedy okazało się, że musimy się trochę, troszeczkę w inny sposób zacząć komunikować i prowadzić lekcje, po takiej mojej wstępnej rozmowie z uczniami, po analizie wiadomości od niej i rodziców, okazało się, że nie wszyscy mają dostęp właśnie do komputera i różnie jest z zasięgiem internetu. W związku z czym musiałam wymyśleć jakiś też inny sposób, w jaki ich zachęcić do tej edukacji. No i znalazłam jakiś sposób. Kontaktowałam się z moimi uczniami i słuchajcie, ja stwierdziłam, że największym problemem, jaki nam się tutaj uwidocznił, to jest właściwie to, że uczniowie samodzielnie nie potrafią się uczyć. W szkole, kiedy, kiedy do tej szkoły chodzili, podczas lekcji jest zawsze nauczyciel, jest on takim przewodnikiem dla ucznia, natomiast w momencie, kiedy my wysyłamy im zadania, wysyłamy ćwiczenia, wysyłamy linki, uczeń czuje się zagubiony i on niekoniecznie wie, jak się uczyć. No i tak naprawdę zastanawialiśmy się, dlaczego tak jest, tak? Dlaczego on nie wie, jak się uczyć? Przecież uczy się od najmłodszych lat ciągle czegoś, coś cały czas poznaje, nowych rzeczy się uczy, bo od samego um, początku, kiedy zaczął chodzić, kiedy zaczął raczkować, um, uczy się budować różne rzeczy, potem uczy się czytać, um, cały czas z tą nauką jest związany, a pomimo tego nie do końca wie, jak w domu teraz przestawić się na to, na to nauczanie takie teraz zdalne. Jak to robiło dziecko, kiedy byliśmy jeszcze mali? Zobaczcie, kiedy mama mówi, zbuduj babkę z piasku i dziecko widzi, że pojawił się jakiś problem, jakieś pytanie i zaczyna kombinować, zaczyna myśleć bardzo szybko, zaczyna tworzyć i zaczyna działać i szukać rozwiązań. No i oczywiście bardzo często jest tak, że udaje mu się zbudować tą babkę z piasku. Jeżeli wie, że użyje do tego mokrego piasku, to zbuduje świetną babkę. Natomiast jeżeli użyje suchego piasku, ta babka oczywiście bardzo szybko się rozpadnie. Więc co robi małe dziecko? Małe dziecko oczywiście wraca do tego problemu, zaczyna myśleć, zaczyna kombinować, co tutaj zmienić, żeby ta babka wreszcie wyszła. Przecież tak naprawdę małe dzieci uczą się od samego początku, ale uczą się przez własne działanie, przez doświadczenie, metodą prób i błędów, tu i teraz, na gorąco. To, co dzisiaj nam tutaj właśnie mówiła wcześniej pani Magdalena o tych doświadczeniach, e, słuchałam bardzo uważnie, bo właśnie tak się uczą dzieci od samego początku. A później niestety, słuchajcie, dziecko idzie trochę do szkoły e, z taką myślą, że dużo nowych rzeczy się nauczy, i nagle, słuchajcie, zderza się z taką szkolną rzeczywistością. W szkole już nie doświadcza tych różnych rzeczy, nie bada, nie pracuje teraz tak, że on coś tworzy, myśli, przebudowuje, tylko tak naprawdę dostaje gotowca. Dostaje gotowy przepis na to, co powinien się nauczyć, co powinien wiedzieć. Tutaj dla Państwa przygotowałam, to jest pewien przepis. Przepis na zrobienie naleśników. Każdy z nas oczywiście ma swój własny przepis, ale czy kiedykolwiek każdy z nas, mając taki przepis, usiadł i nauczył się tego przepisu na pamięć? Nie. Każdy wziął przepis i zaczął od razu działać. Każdy od razu skompletował sobie wszystkie potrzebne składniki i zaczął robić. I okazuje się, że nasi uczniowie, gdyby w taki sposób się uczyli, gdyby uczyli się przez własne działanie, znacznie więcej by się nauczyli.
I teraz proszę sobie wyobrazić, że uczeń idzie do szkoły, otrzymuje jeden przepis, drugi przepis, następny przepis. Kończy się dzień, w szkole był siedem, miał siedem czy osiem lekcji, kończy się dzień, kończy się tydzień i on wraca do domu z głową pełną takich gotowców, przepisów, co on takiego powinien się właśnie nauczyć. No i jak teraz podejść, jak ugryźć tą, tą nową wiedzę? My też, kiedy chodziliśmy na studia, bardzo często dostawaliśmy gotowce, kserówki, strony książek, które po prostu musieliśmy opanować na kolokwium czy na egzamin. Nasz uczeń również. I co robi nasz uczeń? Nasz uczeń oczywiście wie, że musi się tego nauczyć, więc zakuwa. Nasz, nasz uczeń wie, że jak nauczy się tego, musi zdać egzamin. Tutaj mam taką grafikę, którą podesłali mi kiedyś moi uczniowie. To było a propos, jak się uczyli, przygotowywali, powtarzali właśnie do, do matury, że oni już w pewnym momencie nie dają rady, oni ciągle się uczą, uczą, uczą i oni w pewnym momencie wiedzą, że muszą zdać ten egzamin. Ale jak się to skończy dla nich? Oni dobrze wiedzą, zakuć, zdać i zapomnieć. Ile rzeczy nauczyliśmy się my od początku naszego życia, ile rzeczy zapomnieliśmy. Dlaczego zapomnieliśmy? Bo w żaden sposób nie, nie działamy praktycznie, nie powtarzamy, tylko uczymy się po to, żeby właśnie zdać. Ja moim uczniom podaję taką nową metodę, zaraz tutaj Państwu też pokażę. Pojawił się teraz Państwu taki slajd, który otrzymałam dwa czy trzy tygodnie temu od mojej uczennicy, bo zaczynamy właśnie przerabiać metabolizm i uczniowie generalnie ci wiedzą, że metabolizm jest jednym z najtrudniejszych działów. I ona przysłała mi tutaj właśnie taką grafikę, którą gdzieś znalazła, z pytaniem, proszę Pani, po co się uczyć tego cyklu Krebsa? Jesteśmy w pierwszej klasie w liceum, a w czwartej klasie dopiero zdaję maturę. Po co mam się uczyć teraz? Przecież to jest właśnie tak jak tutaj z tym cyklem. Uczę się i zapominam, uczę się i zapominam, uczę się i zapominam. I ja właśnie poprzez wiele różnych moich działań staram się, żeby uczniowie to swoje trzy zet zamienili na zupełnie nowe trzy zet, żeby najpierw zrozumieli. I myślę, że takim kluczem i sukcesem uczniów jest to, żeby oni zrozumieli ten materiał. Tutaj oczywiście jak łatwiej przedstawiać tą wiedzę, żeby łatwiej zrozumieli, no to oczywiście na ten temat moglibyśmy tutaj dużo, dużo mówić. Ja czasami takimi moimi sposobami dzielę się właśnie na Facebooku czy na tutaj na moim blogu, jak pomóc uczniowi zrozumieć te nowe wiadomości. Ważne jest później, że jak oni zrozumieją to wszystko, żeby zastosowali. Zastosowali gdzieś w praktyce, zastosowali kiedy rozwiązują na przykład zadania maturalne i dzięki temu, że też wielokrotnie gdzieś to będą powtarzali, zapamiętają. Czasami się udaje, bardzo często się udaje, ale to tylko i wyłącznie zależy od takiej wewnętrznej motywacji uczniów. My tak naprawdę powinniśmy uczniów w głównej mierze nauczyć uczenia się. Państwo pracują w szkole, niektórzy krócej, niektórzy dłużej i na pewno Państwo zauważają to, że jeżeli my coś uczniowi damy, oni się tego nauczą, szybko zapomną. Natomiast uczniowie, jeżeli chcemy im i stwarzamy takie warunki, żeby gdzieś tam popracowali z podręcznikiem, nie za bardzo potrafią właśnie samodzielnie się uczyć. A teraz mamy tą sytuację, gdzie jest ta edukacja zdalna i oni tak naprawdę powinni w tym domu skupić się na tej samodzielnym uczeniu się. Ja myślę, że tak trochę powinniśmy się przestawić już od początku szkoły podstawowej, bo w momencie, kiedy oni przychodzą i są już trochę w, tak, w klasach starszych, czy przychodzą do szkoły średniej, to już dla nich taki trochę oddzwonek, taka ostatnia szansa, żeby nauczyli się właściwie, jak się mają, mają uczyć. Pani profesor Dorota Klus-Stańska kiedyś podczas jednego szkolenia powiedziała bardzo mocne i bardzo fajne słowa. Im więcej nauczyciela w klasie szkolnej, tym mniej uczą się uczniowie. My tak naprawdę jako nauczyciele powinniśmy być taką inspiracją. Powinniśmy zainteresować tych naszych uczniów i powinniśmy ich zaangażować. Ale żeby ich zainspirować czy zaangażować, oni powinni zdawać sobie świetnie sprawę z tego, że nasz mózg jest świetnie wyposażony w różne narzędzia, które pozwalają im na samodzielną naukę. I ja myślę, że od samego początku, kiedy te nasze dzieci idą do tej szkoły, powinny mieć taką, nie wiem, przeprowadzone doświadczenia, warsztaty różne, gdzie one się dowiedzą, jak ten nasz mózg pracuje, jak ten mózg pracuje, jak się uczy. I to, słuchajcie, naprawdę proponuję Wam, żebyście ze swoimi dzieciakami, ze swoimi uczniami w szkole, nawet na lekcji wychowawczej zrobili takie zajęcia, warsztaty, w jaki sposób łatwiej i szybciej się uczyć. Obecnie, słuchajcie, jest też taki ogólnopolski projekt Studenci uczniowie, uczniowie studentom, czy ucz-, studenci uczniom, studenci uczniom, gdzie właśnie studenci pomagają uczniom również w nauce. I ja dwa tygodnie temu miałam tam właśnie takie, zostałam zaproszona, żeby poprowadzić również takie warsztaty dla uczniów, jak się uczyć, co zrobić, żeby ta nauka znacznie łatwiej uczniowi przychodziła, więc ja proponuję, słuchajcie, żebyśmy już od najmłodszych lat wprowadzali właśnie na lekcję wychowawczą takie punkty, całe tematy, jak łatwiej i szybciej się właśnie uczyć, żeby później znacznie łatwiej i szybciej uczniowie uczyli się nie tylko na biologii, ale na każdym jednym przedmiocie. Myślę, że znacie tego pana, Ken Robinson. Słuchajcie, ja kiedy pierwszy raz usłyszałam, właśnie kiedy uczestniczył w TEDxie, usłyszałam jego wystąpienia, przeczytałam jego książkę, całkowicie e, zmieniłam pogląd na temat edukacji, że my jako nauczyciele, my mamy być przewodnikami, mamy stać z boku, natomiast cały tutaj, słuchajcie, ten ciężar właśnie takiej tej edukacji spoczywa na uczniach. E, I ja to również, kiedy spotykam się z moimi rodzicami e, moich uczniów na zebraniach, to też wtedy, kiedy czasami gdzieś tam mają jakieś tutaj uwagi, że uczeń czegoś się nie mógł nauczyć, że nauczyciel źle wytłumaczył, wracam właśnie do tego, że to uczeń powinien samodzielnie właśnie opanować tą technikę, jak się uczyć. Pierwsze, co jest najważniejsze w tym, słuchajcie, żeby uczniowie nasi rozwinęli swoje skrzydła, żeby uwierzyli w siebie, że oni są w stanie się nauczyć nawet najtrudniejszych rzeczy, tak jak obecnie moim tutaj uczniowie z klasy pierwszej, z którymi właśnie przerabiam ten dział metabolizm. I słuchajcie, jak robimy to wszystko metodą małych kroczków, korzystamy tutaj z technologii, widzimy się, prowadzimy te lekcje, ale ja tutaj wykorzystuję moje mapy myśli i moje sketchnotki, które tworzę dla nich i oni nagle stwierdzają, że dużo łatwiej jest im się nauczyć. Ale ja od nich wymagam tego, żeby oni, nawet kiedy słuchają mnie, tworzyli swoje własne mapy myśli, tworzyli swoje własne sketchnotki, żeby właściwie się łatwiej i szybciej e, uczyli. E, Ja tutaj Państwu to, co się Państwu wyświetla, chciałam bardzo serdecznie Państwa zaprosić do takiego naszego dużego ogólnopolskiego projektu, e, który nazywa się Tydzień Uczniowskiej Supermocy. Ten projekt, słuchajcie, miał być realizowany od pierwszego do piątego czerwca w wielu szkołach w całej Polsce. Przygotowali wraz z całą grupą, słuchajcie, świetnych, rewelacyjnych nauczycieli z całej Polski. Przygotowaliśmy wiele różnych propozycji, jak przeprowadzić właśnie warsztaty, zajęcia na lekcjach wychowawczych, na lekcjach różnych przedmiotów, takie zajęcia, żeby uczniowie poznali siebie, swoje mocne strony, żeby w siebie uwierzyli i wtedy ta nauka również dużo łatwiej im, im przyjdzie. No niestety sytuacja spowodowała to, że my w ciągu tygodnia no nie możemy przeprowadzić tego tygodnia uczniowskiej supermocy, ale nie zrezygnowaliśmy z tego projektu. Żyjemy wielką nadzieją, że we wrześniu czy w październiku do tej szkoły wrócimy i wtedy właśnie zorganizujemy według tutaj tych naszych pomysłów ten tydzień uczniowskiej supermocy. A na chwilę obecną, za dwa i pół tygodnia jest pierwszego czerwca, Dzień Dziecka, w związku z czym zaproponowaliśmy, żeby w naszych szkołach nauczyciele, wychowawcy, pedagodzy zorganizowali właśnie taki Dzień Dziecka z supermocą. Jeden dzień. O wszystkich szczegółach tutaj tego projektu mogą Państwo przeczytać na moim blogu Biologia z blondynką oraz na bieżąco wszystkie informacje również będę tutaj dla Państwa przedstawiać na, na stronie facebookowej Biologia z blondynką. A tutaj, słuchajcie, przygotowujemy również kilka niespodzianek dla, dla dzieciaków. Mam nadzieję, że Państwo również aktywnie włączą się w ten, w organizację tego i w realizację tego projektu. Mamy również naszą grupę nauczycielską, która nazywa się Tydzień Uczniowskiej Supermocy i również Państwa zapraszam, żeby na Facebooku dołączyć do tej, do tej naszej grupy, bo tam między innymi dzielimy się pomysłami, jak właśnie wesprzeć ucznia, jak, co zrobić, żeby on poznał tą swoją mocną stronę, żeby rozwinął swoje skrzydła i żeby ta nauka przychodziła mu z dużo większą łatwością. No i teraz temat tutaj, który mają Państwo tego naszego dzisiejszego spotkania, ryba czy wędka. No i ja moim uczniom, kiedy spotykam się z nimi na pierwszych lekcjach we wrześniu i przychodzą nowe klasy, ja im zawsze zadaję takie pytanie, co by wybrali, rybę czy wędkę? Najczęściej uczniowie na początku odpowiadają oczywiście, że rybę. Mają rybę, mają gotowy produkt, nie muszą się namęczyć, nie muszą wędkować, nie muszą spędzać wielu godzin, żeby złapać rybę. Ale potem podaję im, że no tak, masz rybę, rybę zjesz. I co teraz? Więc wędka jest o wiele lepszą metodą do tego, żeby właśnie wykorzystując tą wędkę złowić sobie nie jedną rybę, ale kilkanaście. Czasami moim uczniom również zadaję pytanie, żeby im przypomnieć na początku następnego semestru, co by wybrali, jabłko czy koszyk. Na tej samej zasadzie jabłko zjedzą, a do koszyka mogą przynieść nie tylko jabłka, ale również i inne owoce. Chodzi o to, żeby uczniowie zrozumieli, że inwestując w siebie, inwestując w swoje mocne strony, inwestując w swoją edukację, no, stają się mocniejsi w przyszłości na, na rynku pracy, bo opanowują nowe umiejętności, poznają dużo szersze, dużo szerzej tą swoją wiedzę i inwestują w, inwestują w siebie.
My powinniśmy uczniom przekazywać w dużej mierze, że tak naprawdę sukces edukacyjny ucznia zależy od ucznia. Dzisiaj nasi uczniowie mają wielką, e, całą paletę, gamę różnych pomocy naukowych. E, Są fantastyczne platformy edukacyjne, chociażby nawet tutaj przed chwileczką, o której była mowa, dzwonek kropka p l. Są różne podręczniki, są książki, jest YouTube, gdzie są filmiki ponagrywane przez wielu nauczycieli, więc oni mają możliwość do tego, żeby właśnie tą swoją wiedzę zdobywali. Ale oni muszą wiedzieć, że ta wiedza, którą oni posiądą, zależy tylko i wyłącznie od nich. Ja uczniom często przypominam, słuchajcie, taką sytuację. Kiedyś dawno, dawno temu, na pewno kojarzycie, był taki pan, który przekazywał pozytywną energię, skupiając się i trzymając ręce właśnie nad butelką z wodą. I ja moim uczniom przypominam o tym panu, że kiedyś taki pan był i on przekazywał w taki sposób jakieś tam swoją, nie wiem, bioprądy, pozytywną, pozytywną energię. I ja uczniom mówię, że ja chociażbym stanęła na rzęsach, chociażbym nie wiadomo co robiła, nie jestem w stanie mojej wiedzy, którą mam, przekazać im w całości. E, oni samodzielnie muszą dojść do tego, że muszą właśnie tą wiedzę samodzielnie zdobywać. To oni muszą zdawać sobie z tego właśnie sprawę, że my jesteśmy po to, żeby być ich wsparciem, ich przewodnikiem, ale w żaden sposób ani nie przekażemy im naszej wiedzy, ani w żaden sposób za nich się nie nauczymy. I ja myślę, że od najmłodszych lat już powinno się zmienić w ogóle takie patrzenie na edukację, że to właśnie uczniowie są tymi artystami i że to oni grają tak naprawdę w szkole pierwsze, pierwsze skrzypce. Na pewno Państwo kojarzą gdzieś ten rysunek, bo on się w pewnym momencie pojawił na różnych grupach nauczycielskich, nawet nie wiemy, kto jest jego autorem. To mi również przysłali moi uczniowie, chociaż ja sama tutaj też również to zdjęcie miałam z grup nauczycielskich, że proszę Pani, już dosyć, już nie dajemy rady, jeżeli chodzi o prace domowe, i przysyłają mi tutaj wiadomość, że tata już ledwo wyrabia. A co robią uczniowie? No właśnie, uczniowie siedzą i robią to, co lubią. I potem jak mi uczniowie pokazali właśnie tą grafikę, że oni bardzo lubią grać, to ja wymyśliłam właśnie dla nich pewną grę, o której jeszcze za chwileczkę Państwu Państwu powiem. No właśnie, uczniowie grają i uczą się tutaj i my powinniśmy im pokazać, że tak naprawdę to nie rodzice mają nam w domu pomagać, nie, nie rodzice odrabiać za nas lekcje, tylko właśnie wtedy, kiedy oni pracują samodzielnie, szybciej przyswajają nową wiedzę, są bardziej skupieni, są bardziej uważni. I to, co również zauważyłam teraz, kiedy mamy tą edukację zdalną i jesteśmy w domach, że uczniowie uczą się również gospodarować swoim czasem. Pierwsze tygodnie były takie, że uczniowie odkładali wszystko na ostatnią chwilę, gdzieś im się tam wszystko potem kumulowało, natomiast teraz coraz lepiej widzę, że na bieżąco wszystko robią, kontaktują się, odpisują na maile, więc dużo lepiej również to, że oni czasami są również sami, gdzieś tam gospodarują tym swoim, tym swoim czasem. Ja tutaj mam kilka takich propozycji, co zrobić, żeby uczniowi chciało się chcieć. Ja również to wszystko zamieściłam na to, co teraz tutaj Państwo widzą też w artykule na moim blogu Biologia z blondynką. Ja bym chciała, żebyśmy, żeby każdy wiedział, że nauczyciel ma być przewodnikiem, a uczeń ma aktywnie uczestniczyć w tej naszej lekcji, nie tylko to, że on jest i słucha swojego nauczyciela, żeby sytuacje nie były takie, jakie właśnie są tutaj na tym, na tym rysunku, że pomiędzy nauczycielem i uczniem jest gigantyczna przepaść i wszystko to, co my mówimy naszego ucznia, wpada w tą przepaść. Uczeń, który robi, więcej zapamięta. Dlatego ja tutaj proponuję, żeby dla tych uczniów zastosować różnorodne formy, metody i formy, formy pracy. Musimy pamiętać również o tym, że uczniowie są i słuchowcami, część jest wzrokowcami, część jest kinestetykami. Te wszystkie rzeczy mogą oczywiście Państwo gdzieś tam znaleźć w artykule, co i jak tutaj uczniom zrobić, żeby oni właśnie zaproponować, żeby pomóc im właśnie to, to, żeby wspomóc ich w procesie edukacji. Ja moim uczniom właśnie na ten czas edukacji domowej, ponieważ ja z nimi lekcje prowadzę, uczymy się troszkę mniej niż w klasie, bo nie chcę tutaj, żeby od razu każdego dnia przekazywać im bardzo dużą ilość wiedzy. Zaproponowałam moim uczniom taką wielką biologiczną grę o neurony, głównie dlatego, że ja cały czas gdzieś w głowie mam zapisane takie dwa bardzo ważne dla mnie cytaty, przede wszystkim Janusza Korczaka i ten, ten cytat cały czas wisi w mojej pracowni biologicznej, ale również tutaj Konfucjusza, więc ja tutaj zaproponowałam uczniom tą wielką moją grę, dlatego że uczniowie uczą się przez zabawę. Modne są challenge, w związku z czym świetnie przystąpili do tej gry. Pojedyncze osoby, tylko z każdej klasy nie przystąpiło, ponad trzystu uczniów do tej gry jak najbardziej dołączyło. Dzięki tej grze uczą swoją, stają się bardziej aktywni, kreatywni. Podczas tej gry minimalizują swój stres.
Odpoczywają, odpoczywa ich ciało, odpoczywa ich kręgosłup i oczy, nie muszą cały czas patrzeć tutaj w ekran komputera. No i musimy również zdawać sobie z tego sprawę, że chcę, ja jako biolog i mając wiedzę, w jaki sposób wytwarzają się uzależnienia człowieka, też chcę ich od tego komputera trochę odciągnąć i przeciwdziałać właśnie tym uzależnieniom związanym z internetem. Wiemy, że ten internet jest fantastyczny, jest wiele fantastycznych pomocy dydaktycznych i platform, ale również powinniśmy tutaj trzymać rękę na, na pulsie. To jest opis gry. Ja Państwu nie będę tutaj tego opisu gry przedstawiać, bo to wszystko znajdą Państwo właśnie na, na tej mojej stronie Biologia z blondynką. Tu chcę tylko Państwu pokazać, że uczniowie w czasie tej gry otrzymali trzydzieści różnorodnych zadań do zrobienia, ale to nie jest tak, że uczniowie muszą zrobić wszystkie trzydzieści. Oni sobie wybierają, które zadania chcą zrealizować. Czy bardziej takie pisemne, czy bardziej plastyczne, czy z wykorzystaniem nowoczesnych technologii, bo tu, tutaj mogą tworzyć e-portfolio, prezentacje czy filmiki. Wszystko jest do wyboru przez nich, z czego chcieliby skorzystać, bo każdy, miałam to na uwadze, że każdy w inny sposób się uczy, zupełnie inaczej się uczą słuchowcy, wzrokowcy i zupełnie inaczej uczą się kinestetycy. Tu chcę tylko jeszcze na samo zakończenie pokazać Państwu pracę. Ta metoda świetnie się sprawdziła, dlatego że moi uczniowie przysyłają mi na bieżąco swoje prace, które naprawdę są fantastyczne, prace na komputerze, prace, które tutaj oni swoje gry różne planszowe, karciane powymyślali, ich lapbooki, gdzie uczą się, kiedy je tworzą, ich mapy myśli, ich plakaty, tworzą komiksy, tworzą rebusy, które później przesyłam również do, do innych uczniów, żeby również w czasie powtarzania wiadomości mogli sobie takie rebusy rozwiązać. Tworzyli własne tutaj modele, ale do tego przygotowali również wiele, wiele opisów. Ich sketchnotki, bo uczą się, w jaki sposób przejść na takie graficzne zaprezentowanie właśnie swojej wiedzy, tworzą krzyżówki i tworzą różne fantastyczne modele. Czyli jeżeli wzbudzimy u uczniów właśnie tą chwilę, że oni mogą się samodzielnie uczyć, chcą zainwestować w siebie, to oni w to mocno uwierzą. Dziękuję pięknie Państwu za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam Państwa na Facebooka i na bloga Biologia z blondynką i mam nadzieję do, do zobaczenia kiedyś. Do widzenia, było mi bardzo miło.